Witam Was serdecznie jeszcze raz z wielką radością, bo otwieramy coś wspaniałego, coś fantastycznego dla naszej młodzieży. Pokażemy też, że razem stworzyliśmy coś fajnego, coś, co będzie służyło nie tylko naszej szkole, ale też lokalnej społeczności. Jak powstała ta pracownia i w ogóle jak narodził się plan, bo tutaj możemy powiedzieć, że nie ma skutku bez przyczyny. I tutaj zadziały się takie zdarzenia, okoliczności, które właśnie dziś procentują tym, że mamy fantastyczną pracownię. Mieliśmy fantastyczny nabór. 2 lata temu otworzyliśmy 12 oddziałów, planowaliśmy 7. W szkole pojawiło się bardzo dużo uczniów. W tamtym roku przyjęliśmy ponad 320 osób. Nagle w naszej szkole zabrakło pomieszczeń do zajęć zawodowych. Szukaliśmy różnych rozwiązań. Adaptacja piwnic, może w internacie rozbicie pokoi, połączenie w jedną salę, może wyjście na miasto, szukania praktyk u pracodawców. I nagle mój wicedyrektor wpadł na pomysł, mamy salę gimnastyczną, która już jest rzadko używana, ponieważ mamy potężny obiekt, który pracuje już cały rok, duża sala gimnastyczna. Mamy kolejną salę na warsztatach szkolnych. Poniedziałek, żeby ten pomysł jeszcze się urealnił, udaliśmy się do starostwa. Najpierw z panem starostą rozmawialiśmy, czy jest w stanie nam pomóc. Następnie z panią skarbnik uzgodniliśmy, czy jesteśmy w stanie finansowo udźwignąć to wielkie przedsięwzięcie, bo nie ukrywam, to jest koszt prawie 400 tysięcy od zakupu wyposażenia poprzez remont, poprzez adaptację, czyli węzły sanitarne, elektryka i wiele, wiele jeszcze rzeczy, które są w trakcie już zamówione, a będą na wyposażeniu. Dzięki wsparciu starostwa powiatowego, dzięki wsparciu przedsiębiorców, sponsorów, dziś mamy obiekt, który tworzy centrum gastronomiczne. I to centrum gastronomiczne pokaże młodzieży, w jak może profesjonalnie, w przybliżeniu może przybliżyć funkcjonowanie przedsiębiorstwa, gdzie mogą realizować swój zawód, swoją pasję.
Cieszę się, że jest z nami pani Ela Rybicka wraz z zespołem, z Grzesiem, kucharzem znakomitym. Myślę, że to żaden obowiązek, tylko wielka radość. Tak patrzę na przedstawicieli Rady Rodziców Zespołu Szkół Rolniczych w Świdwinie i myślę, że ta radość wasza jest tak samo wielka jak moja. Kilkanaście tysięcy milionów złotych budżet. Wy sobie wyobrażacie, Sławek, ile miałeś niedawno budżet gminy?
Niedawno czy teraz? 36, no kilkanaście też.
Kilkanaście milionów złotych. On ma tu w tej szkole kilkanaście milionów złotych budżetu. 1120 dzieciaków, tak?
Tak, tak.
250 w internacie. No i wielkie perspektywy. Przypominam sobie, jak tą salę gimnastyczną, halę sportową, tak, bo trzeba rozróżnić, halę sportową budowaliśmy, tu obecny pan przewodniczący Rady Powiatu Jerzy Anielski wspominał, jak na tej salce, która dzisiaj jest, zmienia swoje oblicze, zmienia swoje przeznaczenie. Świętej pamięci profesor Małecki mówił im, że ćwicząc tutaj, mówił, ale wiecie, tu jeszcze nim skończycie, będzie ta hala sportowa i tak dalej, i tak dalej. W 1972 roku skończył szkołę. Tej sali nie było, ona powstała. Tej sali nie było, ona powstała no, kilka lat temu dopiero, więc i na tej salce wszyscy się wychowywali. Zaraziłem troszkę tą hiperbazą dużą, gdzie za chwilę będzie przetarg ogłoszony na nowe boisko, przeniesienie tego boiska, żeby plac budowy oddać pod budowę hiperbazy, czyli nowoczesnych warsztatów szkolnych, warsztatów, które będą na miarę XXI wieku, jak to wczoraj powiedział pan dyrektor na konferencji, najnowocześniejsze w Europie. No wtedy jak będziemy budować, to na pewno będzie.
Na pewno w Europie, na pewno w Europie.
Może rok później po wybudowaniu już ktoś nas prześcignie, ale w Polsce na pewno będziemy mieli taką bazę.
Cieszę się, że naprawdę, że w tej szkole, na tej szkole, że tak powiem, spoczęło coś takiego, że jest ona taka innowacyjna. Jest to jedyna szkoła w województwie tak naprawdę, w tej przynajmniej wschodniej części województwa, na pewno największa, która ma to szczęście, żeby tego szczęścia nigdy nie zabrakło. To jest szczęście do dyrektorów, szczęście do organu prowadzącego, szczęście do ludzi. I niech tak się dzieje dalej i niech ludzie pięknie jedzą i zaspokajają tę potrzebę właśnie jedzenia, żywienia w sposób wyrafinowany, piękny, można powiedzieć, bo to jest sztuka kulinarna. I niech tej sztuki kulinarnej się uczą. Dziękuję bardzo.
Budowa nowej, pięknej hali sportowej, budowa tego, powiedzmy, centrum gastronomicznego, bo tak to sobie wyobrażam, na miejscu dawnego mieszkania pana ówczesnego dyrektora Wamila, bo on tutaj mieszkał, a z kolei w tej hali, tu mieliśmy szatnię, tam żeśmy ćwiczyli. I to, co pan starosta powiadał, doczekacie się jeszcze, zanim skończycie szkołę, porządnej hali sportowej. No niestety nie doczekaliśmy się, ale doczekaliśmy się w późniejszym czasie. I miło było, prawda, na tym miejscu, gdzie kiedyś było klepisko, gdzie żeśmy w piłkę ręczną grali, dzisiaj stoi piękna hala i dane mi było, pan profesor Małecki jako pierwszy kopnął tam piłkę, mnie się udało również tamtą piłkę kopnąć podczas otwarcia tej hali. I cieszę się bardzo, że mogę po prostu w tych szkolnych przemianach do dnia dzisiejszego uczestniczyć. A jest to ładny szmat czasu i naprawdę dużo zostało zrobione w tej szkole. Cieszę się niezmiernie jako długoletni już, powiedzmy, absolwent tej szkoły, że tak to się właśnie potoczyło.
Panie starosta.
Niech ta pracownia wychowa też tysiące absolwentów żywieniówki, tak jak wcześniej hala sportowa, która tutaj była.
I ty do końca tniesz.
Ty jeszcze.
O, mogę ja jeszcze, tak. Masz, Kinga, a ty do końca przetniesz, dobra? Proszę. Tylko musisz się postarać, bo...
Sala gimnastyczna, oni tylko taką salkę, nie.
No i...
No nie, tam jest dalej, nie, bo to jest, tu były szatnie, a tu była sala.
Naciągnie Jurek. O. Brawo!
Kuchnia wyposażona profesjonalnie, profesjonalny sprzęt, można śmiało, śmiało pracować. Niejedną imprezę można tutaj zorganizować, więc polecam, naprawdę śmiało można popracować na tej pracowni, robiąc dania restauracyjne, jak również domowe. Dla mnie rewelacja.